Siema, z tej strony Seba, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie na kanale, a dzisiaj kolejna bardzo ciekawa informacja o pewnej nowości, która za jakiś czas pojawi się w Euro Truck Simulator dwa i dowiedzieliśmy się o tym, że oprócz Stuttgartu w niedługim czasie zostanie również przebudowane kolejne niemieckie miasto, tym razem będzie to Frankfurt nad Menem. Jest to bardzo ważne miasto, jeśli chodzi o całe Niemcy. Na mapie jak się popatrzy, no to od wcześniej wspomnianego Stuttgartu trzeba polecieć na północ, natomiast od wcześniej przebudowanego już Hanoweru, no to na południe, czy lekko na południowy zachód. Miasto liczy ponad siedemset tysięcy mieszkańców, a jeśli chodzi o całą metropolię, to można tutaj wyliczyć nawet pięć milionów mieszkańców, także jak widać jest tutaj jednak dosyć duże i ważne miasto do zrobienia, ale jeśli chodzi o standardowe informacje, które otrzymaliśmy, no to wiadomo, że to miasto zostanie przebudowane praktycznie od podstaw, czyli tak jak to było w Austrii, czy tak jak było to teraz z Hanowerem, czy będzie też ze Stuttgartem, wszystko tu zostanie postawione od nowa, chociaż oczywiście standardowo będzie tutaj warsztat, będzie też dealer Iveco. Obwodnica, tak jak studio twierdzi, w większości pozostała taka sama, choć wiadomo, będzie na pewno lepiej wyglądać i bardziej nowocześnie. Na pewno znajdziemy tutaj wiele nowych i ciekawych firm, które na pewno będą znajdować się też w części pobliskiego parku przemysłowego, który został tutaj odwzorowany. Jak i również w mieście znajduje się jedno z największych lotnisk w Europie, więc ono też musiało pojawić się tutaj w grze. Standardowo tam będzie jakiś magazyn czy jakaś firma, skąd no znowu będziemy odbierać jakieś ciekawe ładunki. Jak się prezentuje miasto, to mogliście teraz zobaczyć na ukazanych materiałach przez studio. Źródła do nich znajdziecie w opisie. Także jak widać, oprócz Stuttgartu czeka nas tutaj Frankfurt, a kto wie, może coś jeszcze szykują, może, że to jeszcze nie koniec, a najwidoczniej ich plan w, no, w trochę dłuższym czasie to najwidoczniej przebudowa wszystkich niemieckich miast, ale oczywiście należy pamiętać o tym, że oprócz tego jest jeszcze ta Szwajcaria, a potem jeszcze coś innego będzie szykowane najpewniej. No i zapewne w tym roku czeka nas wydanie dodatku Zachodnie Bałkany, to może jeszcze na dodatku Road to the Black Sea dojdą jakieś zmiany, zobaczymy, ale o tym, co jeszcze pojawi się w tym roku w innym filmie. Natomiast jeśli chodzi o ten materiał, to tyle, a więc dzięki za oglądanie, zachęcam do oceniania tego filmu, skomentowania go, udostępnienia, zapraszam na Twittera i Discorda, dziękuję wszystkim wspierającym, jak również zachęcam do wsparcia kanału i widzimy się w kolejnych filmach, więc trzymajcie się, no i cześć.